Zewnętrzny dyrektor marketingu. Co to za usługa i jakim firmom pomaga? Dyrektor marketingu to osoba o najwyższych kompetencjach i doświadczeniu marketingowym, jakiej potrzebujesz w firmie. Odpowiada za tworzenie i realizację strategii oraz planu marketingowego. Powiedzmy to jednak jasno. Dyrektor rzadko osobiście pisze posty, ustawia kampanie czy projektuje ulotki. Oczywiście mógłby to zrobić, ale czas jego pracy jest zwyczajnie drogi. Poszczególni specjaliści zużywają mniejsze zasoby. Ponadto od dyrektora wymagamy szerokiej wiedzy i kompetencji, ale trudno, aby jednocześnie był wydajnym grafikiem, kontentowcem czy specjalistą od kampanii płatnych. Z tych powodów realnie w sektorze MŚP rzadko zatrudnia się dyrektorów marketingu na pełen etat. Większość MŚP wybiera współpracę z agencją, pozostawiając funkcję planowania i kontroli marketingu na głowie właścicieli lub zarządu firmy. Zewnętrzny dyrektor marketingu to osoba, która pracuje bezpośrednio dla Twojej firmy, zarządzając jej marketingiem w wymiarze godzin adekwatnym do jej realnych potrzeb. Zarządza realizacją projektów marketingowych, korzystając z wybranych przez Was zasobów. Mogą być to osoby wewnątrz firmy lub wskazane agencje i freelancerzy. Każdy z dyrektorów ma również własny kompletny zespół specjalistów w ramach Imaggo. Chcesz wiedzieć więcej o zewnętrznym dyrektorze marketingu? Wejdź na imaggo.pl.